Witam na kolejnej lekcji. Dzisiaj gramatyka, dzisiaj dwa czasy przeszłe, past simple i past continuous, czyli przeszły prosty i przeszły ciągły. Generalnie to jest ten sam czas past, czyli mamy past, tylko jest wersja simple i jest wersja continuous. Dlaczego ten sam czas? Bo oba można zakwalifikować do przeszłości zamkniętej. To nie jest jakiś oficjalny termin, ja go tak nazywam, żeby bardziej Wam to uzmysłowić. Co to jest przeszłość zamknięta? To jest taka, co była i minęła. Zero odwołania, zero związku w teraźniejszości. Czyli na przykład wczoraj, dzień wczorajszy już nie ma nic wspólnego z dniem dzisiejszym. Przedwczoraj, tydzień temu, rok temu, miliard lat temu, czyli to może być bardzo daleko od dzisiejszego dnia lub właśnie wczoraj, czyli dosyć blisko, ale ten okres musiał się zakończyć. Dzień wczorajszy się zakończył i koniec. Czyli przeszłość zamknięta to jest właśnie ten sam czas, czyli past. Natomiast o co chodzi, że jest simple i continuous? Najczęściej chodzi o to, że czasy proste są dokonane, a czasy ciągłe są niedokonane. Tylko w przypadku continuous jest dosyć sprawa oczywista i prosta, bo to będzie 100% przypadków i tu nie ma dyskusji. Czyli każdy czas ciągły w języku angielskim na polski będzie tłumaczony w wersji niedokonanej i na odwrót. Problem jest jakby delikatny tutaj, bo to nie jest 100%. Nie 100% przypadków czasów past simple będziemy tłumaczyć jako dokonany. Zdarzy się też, że będziemy tłumaczyć jako niedokonany, ale o tym za chwilę. Ale generalnie dla ułatwienia umówmy się, że past simple jest dokonany, a past continuous niedokonany. Przypomnijmy sobie jeszcze konstrukcję tych dwóch czasów. Past simple to była osoba plus czasownik końcówką ed lub ewentualnie druga forma z tabeli, jeśli czasownik nieregularny. Ważna sprawa, między osobą a tym czasownikiem, orzeczeniem nie ma operatora. Operator jest did, ale pojawi się w pytaniu i w przeczeniu. I jeśli on się pojawi w pytaniu, w przeczeniu, ten operator did, pamiętajmy, że czasownik wróci do pierwszej formy, czyli albo skasujemy ed, albo wrócimy z drugiej formy na pierwszą, bo pierwsza to bezokolicznik, a musimy wrócić na bezokolicznik właśnie zawsze, jak jest did. Natomiast past continuous, skoro ciągły, to na pewno będzie końcówka ing, bo wszystkie czasy ciągłe muszą mieć końcówkę ing. I mamy osoba plus operator. Tu nie było tego operatora w twierdzeniu. Tutaj mamy was lub were, w zależności dla osoby. I was, ale you were. He, she, it też was. I cała liczba mnoga were, plus czasownik z końcówką ing.
I teraz słuchajcie, jeżeli chcecie poprawnie rozróżniać te dwa czasy w języku angielskim, wy musicie zrozumieć język polski. Musicie zrozumieć, co to są formy dokonane i niedokonane. Stąd przygotowałem takie jakieś banalne przykłady. Sprzątać. Jak brzmi forma przeszła dokonana po polsku? Posprzątałem. Natomiast niedokonana sprzątałem. Czyli posprzątałem to będzie prosty, a sprzątałem to będzie ciągły, bo jest niedokonany. Inny czasownik naprawić. Wczoraj naprawiłem, dokonany, naprawiałem, niedokonany. I znowu past simple, past continuous. Oglądać. Wczoraj oglądnąłem, wczoraj oglądałem. Dokonany, niedokonany. I teraz już przykłady. Wczoraj posprzątałem swój pokój. No jest to forma od czasownika sprzątać i ona jest ewidentnie dokonana. Posprzątałem, a nie sprzątałem. Czyli wybieram czas simple past. Czyli to była ta osoba plus ed lub druga forma. Sprzątać jest regularne, czyli ed. I cleaned my room yesterday. Nie ma operatora w twierdzeniu. Natomiast wczoraj sprzątałem swój pokój przez 2 godziny, mamy niedokonany. Sprzątałem, a nie posprzątałem. Czyli tym razem ciągły. Czyli to było to was plus ing. I was cleaning my room for 2 hours yesterday. Teraz pytania. Co zrobiłeś, kiedy ją zobaczyłeś? Zdanie brzmi, co zrobiłeś, a nie robiłeś. Czyli Polak użył formy dokonanej, Anglik też. I teraz pytanie. Mówiłem, że w pytaniu się pojawia już did, bo tak robimy każde pytanie przez operator przed osobą. Czyli tu mamy did you, tu będziemy mieć were you. Przypomnijcie sobie, jak tworzyć pytania, to mówiliśmy w innym filmiku, link macie u góry. What did you do when you saw her? Co zrobiłeś, kiedy ją zobaczyłeś? Tu jest drugi czasownik zobaczyłeś. Zobaczyłeś, a nie widziałeś, czyli też dokonany. Czyli drugi czasownik też jest w simple past. On jest nieregularny, czyli druga forma saw. Natomiast jak jest pytanie, czyli właśnie przez operator did, to co mówiłem, czasownik wraca do pierwszej formy. Czyli robić jest w bezokoliczniku. What did you do? Co zrobiłeś, kiedy ją zobaczyłeś? Natomiast w pytaniu, co robiłeś o czwartej? Co robiłeś, a nie zrobiłeś? Tym razem jest forma niedokonana, czyli będzie past continuous. Pytanie, czyli też inwersja, przechodzi operator, czyli operator przed osobą, tutaj did przed osobą, tutaj were przed osobą. No i zawsze jest ten ing. What were you doing at 4? Co robiłeś o czwartej?
I teraz duża uwaga, to prawdziwa zmora Polaków. Wczoraj oglądałem dobry film, no ewidentnie niedokonany. Oglądałem, a nie oglądnąłem. Na wakacjach dużo pływałem, no znowu niedokonany, pływałem, a nie przepłynąłem. Więc Polak w obydwu chce dać czas ciągły. Niestety nie będzie czasu ciągłego, chociaż wszystko na to wskazuje, no bo właśnie czynność niedokonana. To, co mówiłem Wam przed chwilą, czas ciągły to jest zawsze niedokonany w 100%, natomiast czas prosty to nie jest zawsze dokonany. Mówiliśmy, że to jest około 90%, czyli zostaje 10% na też formy niedokonane, czyli właśnie tutaj. I teraz dlaczego? Past continuous, czyli tutaj ktoś chciał użyć past continuous, to rzeczywiście czas niedokonany, ale musi być jeszcze spełniony jakiś jeden z jego trzech użyć. Mamy trzy użycia. Użycie pierwsze. Mamy dwie czynności, obie dłuższe, obie niedokonane. Czyli ja pływałem, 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 a mama gotowała, gotowała, gotowała. I wtedy już by było ok, gdyby były dwie czynności. Oczywiście może być ich więcej, a moja siostra tańczyła. Ale minimum dwie czynności równorzędne, obie dłuższe. Pływałem, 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 a tata sprzątał, sprzątał, sprzątał garaż. Te obydwie czynności byłyby w past continuous. Lub dwie czynności, jedna dłuższa, a druga krótsza. Czyli kiedy pływałem, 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 zadzwonił telefon. Dłuższa, pływałem i krótsza, zadzwonił. I ta dłuższa jest niedokonana, pływałem, a ta krótsza dokonana, czyli byłaby w simple past, ktoś zadzwonił. Lub może być jedna czynność, ale podany czas lub okres czasu. Od do, czyli from to, przez, na przykład for 2 hours, przez 2 godziny, lub o jakiejś godzinie at six, czyli o szóstej. I teraz wracamy do naszego zdania, czyli mamy wczoraj oglądałem dobry film. Który warunek jest spełniony? Żaden. No bo nie ma drugiej czynności, żeby był punkt pierwszy. Jakby było wczoraj oglądałem dobry film, kiedy mama gotowała, byłoby ok. Nie jest też spełniony drugi warunek. Wczoraj oglądałem dobry film i na przykład przyszedł Krzysiek, żeby ta moja dłuższa czynność była przerwana krótszą. Nie jest też spełniony trzeci warunek. Nie ma od do, nie ma przez, a wystarczyłoby tu dodać wczoraj oglądałem dobry film przez 2 godziny i już by był past continuous, ale nie jest spełniony trzeci warunek. Czyli uwaga, mimo że czynność jest niedokonana, nie ma past continuous, bo nie jest spełniony żaden z jego trzech użyć. W związku z tym wczoraj oglądałem dobry film, jest niedokonany, ale tłumaczymy w czasie prostym. I watched a good film yesterday. Na wakacjach dużo pływałem, niedokonany, ale jednak czas prosty. I swam, czyli druga forma. Oglądać jest regularny, czyli ed, pływać jest nieregularny swim, swam, swam, czyli druga forma z tabeli. I swam a lot on holiday. Na wakacjach dużo pływałem.